Sardynia, szmaragdowe wybrzeża, dzikie góry, tysiącletnia tradycja, no i właśnie tych kilka drobiazgów, które mogą zamienić wasz idylliczny urlop w komedię omyłek. Punkt pierwszy. Piasek. Zostaw go tam, gdzie jego miejsce, czyli nie w twojej walizce. Myślisz, że ta garstka różowego piasku w plaży Chia będzie uroczą pamiątką? Sardyńczycy myślą inaczej i mają na to paragrafy, grube paragrafy. Wyobraź sobie, wracasz z wakacji, opalony, zrelaksowany, a na lotnisku witają cię panowie w mundurach, którzy traktują twój słoiczek z piaskiem, jakbyś próbował przemycić co najmniej zaginioną Atlantydę. Kary są tak astronomiczne, że za te pieniądze mógłbyś kupić własną małą wydmę, ale legalnie. Więc podziwiaj, fotografuj, ale nie waż się uszczknąć ani ziarenka. Strażnicy plażowi mają rentgen w oczach, a drony patrolujące wybrzeża od czasu do czasu oczywiście wypatrują przemytników piasku skuteczniej niż sokoły. Punkt drugi. Codice di Baracino, czyli góralski kodeks honorowy. Lepiej go nie testuj. Słyszeliście o vendetcie na Krecie? Sardynia ma swoją własną wersję. Codice di Baribicino. Niepisane prawo z górskiego regionu Barbagia. Historycznie rzecz biorąc, to był kodeks pasterzy, gdzie honor i sprawiedliwość miały nieco ostrzejsze krawędzie. Nie te znane z sal sądowych. Spokojnie. Turyści raczej nie muszą obawiać się pojedynków o pastwisko, ale świadomość, że w niektórych odizolowanych społecznościach słowo starszyzny i lokalne zasady wciąż mają ogromne znaczenie, dodaje wyspie pikanterii. Więc jeśli ktoś z górskiej wiosce patrzy na ciebie spod łba, bo zaparkowałeś na jego miejscu pod drzewem oliwnym, może po prostu przeparkuj. Lepiej dmuchać na zimne, niż stać się bohaterem lokalnej legendy. Punkt trzeci. Casu Martzu. Ser z niespodzianką. Tylko dla odważnych i tych z ubezpieczeniem zdrowotnym. Sardynia słynie z serów. Pecorino sardo, Fiore sardo i Casu Martzu. Ten ostatni to ser, który żyje. Dosłownie. Fermentowany przez larwy much. Tak, dobrze słyszysz. Robale. Jeśli podczas biesiady ktoś z tajemniczym uśmiechem zaproponuje ci ten lokalny przysmak, upewnij się, że masz mocne nerwy i jeszcze mocniejszy żołądek. Widok wijących się larw może być dla niektórych bardziej szokujący niż finał Gry o Tron. Oficjalnie jest nielegalny w sprzedaży, ale na sardyńskiej wsi wszystko jest możliwe. Rada dla wrażliwych. Gdy na stół wjeżdża coś, co się rusza, a nie jest świeżo złowioną rybą, grzecznie podziękuj i poproś o chleb. Punkt czwarty. Piano, piano. Twój pośpiech rozbawi każdego Sardyńczyka. Myślisz, że kreteńskie siga siga to szczyt powolności? Witaj na Sardynii, gdzie piano, piano to nie prośba, to stan umysłu. Masz rezerwację w restauracji na 20? Urocze. Włosi z kontynentu przy Sardyńczykach to sprinterzy. Tutaj czas płynie w rytmie fal rozbijających się o brzegi i drzemki poobiednej. Kelner może właśnie omawiać wyniki wczorajszego ważnego meczu Cagliari z właścicielem, a mechanik, który miał naprawić ci skuter za godzinkę, może właśnie rozpoczął 3-godzinną przerwę na lunch. Zamiast tupać nogą, zamów kolejne Vermentino, twój grafik i tak już skapitulował. Punkt piąty. Pasterz i jego owce. Święte krowy, a raczej owce sardyńskich dróg. Drogi w sardyńskim interiorze bywają malowniczo wyboiste, a ich niekwestionowanymi Władcami są pasterze i ich stada. Jedziesz sobie krętą górską drogą, podziwiasz widoki, a tu nagle za zakrętu wyłania się kilkaset owiec prowadzonych przez pasterza, który wygląda, jakby szedł prosto z okładki albumu z dzikiej Sardynii. Nie trąb, nie denerwuj się, to ich terytorium. Ty tu jesteś gościem. Zatrzymaj się, zrób zdjęcie z daleka i bez flesza. Pomachaj. Próba sił z pasterzem lub jego psem pasterskim, który często wygląda gorzej niż wilk, to bardzo zły pomysł. Owce zawsze mają pierwszeństwo na Sardynii. Zawsze. Punkt szósty. Buongiorno, ale bez odpowiedzi? To nie ty, to Sardynia. Przyzwyczajony do wylewnych Włochów, którzy pozdrawiają cię z entuzjazmem godnym spotkania dawno niewidzianego krewnego, na Sardynii, zwłaszcza w głębi lądu, możesz spotkać się z rezerwą. Mówisz radosne buongiorno, a w odpowiedzi dostajesz spojrzenie, które mogłoby zamrozić lawę. Nie bierz tego do siebie. Sardyńczycy bywają bardziej powściągliwi, dumni i nieco mniej ufni wobec obcych. To nie wrogość, to raczej historycznie ugruntowana ostrożność wyspiarzy. Przełam lody uśmiechem, cierpliwością, a może kieliszką Mirto. Wtedy zobaczysz ich cieplejszą stronę. Punkt siódmy. Włoch? Ja jestem Sardyńczykiem. Nie myl tych pojęć. Dla wielu Sardyńczyk to po prostu Włoch z wysp. Błąd. Ogromny błąd, który może kosztować się co najmniej kilka lodowatych spojrzeń. Powiedzieć Sardyńczykowi, że jest Włochem, to jak Szkotowi powiedzieć, że jest Anglikiem, tylko z gorszą pogodą. Mają swój język, a właściwie języki, swoją odrębną starożytną kulturę, historię i ogromną dumę bycia Sardyńczykami. Doceniają, jeśli to uszanujesz. A jeśli spróbujesz powiedzieć coś po sardyńsku, nawet jeśli to tylko grazie, zdobędziesz dodatkowe punkty. Punkt ósmy. Mirto. Słodki nektar czy podstępny likier. Wszędzie ci nim poczęstują. Czerwone, białe, domowej roboty z etykietą Mirto, likier z jagód mirtu. To sardyński symbol gościnności. Jest pyszne, aromatyczne i zdradliwe. Szczególnie to domowej roboty, które może mieć moc nieoficjalnego paliwa lotniczego. Pijesz jeden kieliszek, pycha. Drugi, świat staje się piękniejszy. Po trzecim zaczynasz rozumieć język owiec i snuć plany budowy własnego nuraghe. Degustuj z umiarem, chyba że twoim celem jest osobiste spotkanie z wszystkimi duchami starożytnej Sardynii. Punkt dziewiąty. Costa Smeralda to nie cała wyspa. Odkryj dzikie serce Sardynii. Instagram kusi zdjęciami z Costa Smeralda. Jachty, celebryci, plaże jak z Karaibów, ale Sardynia to znacznie więcej niż ten luksusowy skrawek. Jeśli oczekujesz, że cała wyspa to jeden wielki kurort z drinkami z palemką, możesz się zdziwić. Wystarczy ruszyć się w głąb lądu, by odkryć surowe piękno gór, zapomniane wioski, gdzie czas po prostu się zatrzymał i krajobrazy, które zapierają dech w piersiach swoją dzikością. Nie bój się zjechać z głównej drogi. Prawdziwa Sardynia często kryje się tam, gdzie kończy się asfalt. Tylko uważaj na te owce. Punkt 10. Domus de Janas. Nie drażnij wróżek i nie wchodź bez pozwolenia. Sardynia usiana jest tysiącami domus de Janas, tak zwanych domów wróżek, prehistorycznych grobowców wykutych w skale. To miejsca magiczne, owiane legendami. Miejscowi wciąż opowiadają historie o małych wróżkach Janas, które zamieszkiwały te groty. I choć raczej nie spotkasz tam skrzydlatych istot, to miejsca emanują niesamowitą energią. Podchodź do nich z szacunkiem. Nie śmieć, nie niszcz, nie krzycz. W końcu nigdy nie wiesz, czy jakaś starożytna sardyńska wróżka nie obserwuje cię z ukrycia. Gotowy rzucić klątwę na twój aparat fotograficzny? Jeśli zachowasz się nieodpowiednio. Albo co gorsza, na twoje zapasy Mirto. Sardynia to przygoda, czasem wymagająca, ale zawsze fascynująca. Przyjeżdżajcie z otwartą głową, szacunkiem i dużą kartą pamięci. No i może słowniczkiem podstawowych sardyńskich przekleństw. Żartowałem. Jeśli ten film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, a po więcej zaglądnij na www.wypadzkrajudoraju.com. Jeśli szukasz więcej informacji na temat Sardynii, to wszystkie linki do wszystkich moich filmów znajdziesz w opisie do tego filmu.